Dzień dziesiąty rano. Wyrzeczenie się świata. Duchu Święty, natchnij mnie, miłości Boża pochłoń mnie, drogą prawdy prowadź mnie. Maryjo, Matko moja, spójrz na mnie, razem z Jezusem błogosław mnie. Od wszelkiego zła, od wszelkiego złudzenia, od wszelkiego niebezpieczeństwa zachowaj mnie. Ave Maris Stella. Witaj, gwiazdo morza, wielka Matko Boga, Panno zawsze czysta, bramo niebios błoga. Ty, coś Gabriela słowem przywitana, utwierdź nas w pokoju, odmień Ewy miano. Winnych wyzwól z więzów, ślepym powróć blaski, oddal nasze nędze, uproś wszelkie łaski. Okaż, żeś jest matką. Wzrusz modłami swymi tego, co Twym synem zechciał być na ziemi. O dziewico sławna i pokory wzorze, wyzwolonym z winy daj nam żyć w pokorze. Daj wieść życie czyste, drogę ściel bezpieczną. Widzieć daj Jezusa, mieć w Nim radość wieczną. Bogu Ojcu chwała, Chrystusowi pienie, obu z Duchem Świętym jedno uwielbienie. Amen. Maryja odwraca nasz wzrok od świata i kieruje go ku Bogu. Z Ewangelii Świętego Łukasza jeden trzydzieści osiem. Oto ja, służebnica Pańska. Ojciec Maksymilian Maria Kolbe tak pisał. Kochajmy Niepokalaną praktycznie, przez dobre wypełnianie wszystkich swoich obowiązków od rana do wieczora, bo to jest jej wola, wola Pana Jezusa. Pełnić wolę Niepokalanej znaczy już tu na ziemi odczuwać wielki pokój wewnętrzny i szczęście niezmącone. Z nauk sługi Bożego księdza Aleksandra Woźnego. Pojęcie służebnica pańska pełne jest głębokiej treści. Oznacza pełną przynależność do Boga, opartą na miłości i wolności, na pokorze i posłuszeństwie. Kto chce być pierwszym, kto chce być przełożonym i stawiać wymagania innym, wewnętrznie sam nic nie zyskuje, a raczej znajduje się w niebezpieczeństwie, że swoje obowiązki zepchnie na innych, sam ich nie wykona, przez co siebie ograniczy, a tym samym nie będzie się wewnętrznie rozwijał.
Przeciwnie, jeśli ktoś służy dobrowolnie, z miłości, jeśli sam stawia sobie wymagania, przyjmując i spełniając wymagania innych, ten wchodzi na drogę ustawicznego rozwoju wewnętrznego. Maryja chciała być służebnicą pańską, a stała się matką Boga i wszystkich ludzi. Na czym polega funkcja służebnicy? Na wyręczaniu Pana Boga w Jego pracy. A jakimi sprawami zajmuje się nasz Pan? Ratowaniem dusz, które w Jego oczach mają wartość nieskończoną. Jeżeli w tym dziele ratowania dusz nieśmiertelnych, które w oczach Boga mają tak wielką wartość, chcemy wziąć udział jako słudzy i służebnice Pana, to musimy sobie zdać sprawę, od czego zależy wartość naszej służby. Można powiedzieć, że zależy ona od pięciu warunków. Od stopnia naszej przynależności do Boga, od stopnia wolności, od stopnia miłości i od stopnia pokory i posłuszeństwa. Z traktatu o prawdziwym nabożeństwie do Najświętszej Maryi Panny świętego Ludwika Marii de Montfort. Czwartą przysługą, którą Maryja oddaje swym wiernym dzieciom i sługom, jest to, że ich broni i osłania przed nieprzyjaciółmi. Przez swe starania i czujność Rebeka uchroniła Jakuba od wszelkich niebezpieczeństw, w jakich się znajdował, a w szczególności od śmierci. Brat Ezaw byłby mu ją na pewno zadał, gdyż żywił doń nienawiść i zazdrość, jak niegdyś Kain wobec Abla. Maryja, dobra matka wybranych, ukrywa ich pod swym opiekuńczym skrzydłem niczym kokosz pisklęta. Rozmawia z nimi, zniża się do nich, współczuje ich słabościom. By ich uchronić przed jastrzębiem i sępem, okrąża ich i towarzyszy im groźna jak zbrojne zastępy. Czyż człowiek otoczony stutysięczną armią będzie się obawiał swych nieprzyjaciół? A wierny sługa Maryi, otoczony jej opieką i potęgą królewską, jeszcze mniej ma podstaw do obawy. Ta dobra matka i można władczyni niebios szybciej wysłałaby milionowe hufce aniołów na pomoc słudze swemu, niż ktokolwiek mógłby powiedzieć, iż wierny sługa, który się jej zawierzył, został pokonany przez złość, liczbę i siłę nieprzyjaciół. Zwróć się do Maryi. Zaproś ją, aby uczestniczyła we wszystkich twoich obowiązkach tego dnia.
Poproś Ducha Świętego, aby Cię przygotował do stania się użytecznym narzędziem w rękach Niepokalanej. Poproś szczególnie o dar pojednania się ze swoimi wrogami i tymi, którym ciężko Ci jest przebaczyć. Proś, aby Maryja pomogła Ci przebaczyć samemu sobie. Przebaczenie to największy dar, jaki otrzymujemy od Boga i bliźnich oraz dar, który możemy dawać innym. Odmów dziesiątkę Różańca Świętego. Pomyśl, w jakiej intencji chcesz ją odmówić. Możesz dodatkowe intencje dodawać przed każdą kolejną modlitwą Zdrowaś Mario. Aniele stróżu mój, pomóż mi dostrzegać, czego Maryja pragnie dzisiaj ode mnie. Propozycja postanowienia. W modlitwie Ojcze Nasz zwróć szczególną uwagę na słowa Przebacz nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom.